Cześć wszystkim, witajcie serdecznie. Niedziela, godzina dwunasta, oglądacie odcinek. Tak, kontynuacja poprzedniego odcinka, czyli łysy oszalał i tak dalej. Naprawdę zajebiście przyjęliście poprzedni odcinek. Ponad siedemset tysięcy wyświetleń, wasza pozytywna reakcja na ten samochód. I zaczynamy tym razem niehumorystycznie, bez trollingu. Celem dzisiejszego odcinka jest sprawdzenie, ile ten samochód ma mocy po sześciuset pięćdziesięciu tysiącach, no bo już jest bliżej tej liczby, bez remontu silnika, bez remontu turbiny, na fabrycznym układzie paliwowym. I clue, i cała merytoryka tego odcinka na końcu będzie podsumowanie, jest bardzo ważna z dwóch powodów. Zmiana świadomości polskiego konsumenta, dlatego bardzo bym chciał, żeby ten odcinek był zbustowany. Łapa w górę, komentarz, to co zrobiliście ostatnio, bo to się niesie i budujmy tą świadomość, że nie taki diabeł straszny. Do tego, poza sprawdzeniem, jaka jest moc teraz, silnik zostanie wypłukany płukanką, zalany świeży olej, znowu zostanie powtórzony zabieg, a na samym końcu, tak jak jest katalizator, E G R i wszystko, zrobimy u Sławka z Dynosetu chip tuning i pamiętajcie, dwunasta dwadzieścia pięć, dwunasta trzydzieści wjeżdżają dobre okazje Allegro, znowu prosiliście o fajne rzeczy, więc takie rzeczy będą, kto pierwszy, ten lepszy. Zatem połączmy się ze studiem naszym mobilnym nagraniowym w Dynoset, czyli halo, halo łysy. Halo, halo łysy. No dzień dobry, gdzie mogę być indziej jak w Dynoset? Obśmiał się troszkę z Passata, powiedział, że tu będzie stał i trzymał ten zderzak. Natomiast słuchajcie, jedna rzecz, której nie powiedziałem wcześniej, to, to już wiem, bo się zdradziłem, to jest oryginalny lakier. Wszędzie mogę Wam czujnikiem to zmierzyć. Jest oryginalna powłoka, więc jak od dziewięćdziesiątego ósmego to jest taki stan blacharski, no od dołu jest idealnie. Powiedz mi, sto dziesięć koni było dwadzieścia jeden lat temu i sześćset pięćdziesiąt tysięcy kilometrów temu. Robimy dzisiaj dwie rundy, nie, trzy rundy robimy dzisiaj. Pierwsza runda teraz, czyli tak jak przyjechał. Ile będzie?
Set, set fabryczny.
Tak. Tak, olej fabryczny, ten co jest z zeszłego roku.
sto osiem? Załóżmy.
sto pięć, albo nie, to będę bardziej ostrożny, żeby rozbieżność była większa, ja obstawiam sto. Następnie tutaj mechanik przyjdzie, tak, płukankę zrobimy i wtrysków, i wszystko, i zmienimy olej.
Płukankę, tak?
Wtedy będziemy obstawiać znowu, więc nie przedłużajmy, a potem chipsa na samym końcu zrobimy takiego solidnego. Zobaczymy, no słuchaj, bo jakby z tą Oktawią był taki moment, gdzie w zeszłym miesiącu była Oktawia, ona była po chipsie, ona miała siedemset tysięcy i tam cztery konie było. Myślę, że wiesz, po pewnych zabiegach by te cztery konie przyszły. Ja myślę, że ta moja maszyna lepsza od rana, której skrzynia nie pęka, tak, z radiem, z radiem oryginalnym, więc będzie sztos.
Z radiem, z radiem.
Uwaga! Działa kompresor klimy. Wstawiłem nowy.
I po hamowaniu.
Co ja mam wam powiedzieć? Seria to to nie jest. To jest taka bardzo zdrowa seria, czyli mamy koni więcej.
Tak.
No wygrałeś, no. Znaczy inaczej.
Byłem bliżej od
Przepraszam, że nie wierzyłem w ciebie. <laughs> Przepraszam, Passacie. E, Krzysiu, teraz robimy płukankę i wtrysków, i silnika. Zobaczymy, czy to coś polepszy. No w Toyocie mojej polepszyło. No i co? Zobaczymy, ile wydmucha na chipsie. Jakieś masz przypuszczenia?
E, boję się tutaj o wydajność turbiny, ale chciałbym przekroczyć sto czterdzieści koni. Zobaczymy, jak, jak nam pójdzie.
Jak pójdzie turbina, to kupimy nową turbinę. Ale ta ma sześćset pięćdziesiąt tysięcy, dlatego że nie znalazłem nigdzie, a papierów mam do niego stertę, żeby cokolwiek było robione przy silniku poza...
Na pewno. Myślę, że... O, ale turbina przypuszczam, że była, była wymieniona No, myślę, że tak.
Myślisz? Może to jest jeszcze ta niemiecka z logiem Passata? A nie, dobra, płuczemy. Płukanka zrobiona, olej silnikowy wymieniony, nowiutki, świeżutki. Powinno zwiększyć to parametry silnika, przede wszystkim pierścienie, zanagarowanie i tak dalej, więc może podniosła się kompresja wtrysków, niestety nie robiłem, a z różnych powodów, dlatego żeby odpiąć, to musiał mieć większe zaplecze tutaj mechaniczne, ale dobra, obstawiajcie. No to co? Olej ma duży wpływ na stan silnika?
No jeżeli się go wymienia sumiennie i na czas, to oczywiście, że tak.
Czyli płukanka, odpuściły troszeczkę pierścienie, pewnie kompresja wzrosła, nie chciało nam się mierzyć. Rolki nie kłamią, trzy hamowania i sto trzynaście koni i dwieście czterdzieści dwa niutonometry. To już jest przekoca, ko, kocak, kocur. E, ale tak, e, teraz zagramy program.
Tak, oczywiście.
Ja naprawdę jestem ciekaw, bo Sławek mówił przed chwilą dwie sceny wcześniej, że turbo chyba było zmieniane, ale jak już obejrzał, to
Wygląda na stare, naprawdę bardzo stare.
<laughs> bardzo stare, więc no słuchajcie, podsumowanie będzie pewnie na końcu, jak zawsze, e, ale mam coś koło stu pięćdziesięciu w głowie może się pojawić. Mam taką nadzieję.
No to co, Michu? Nowa moc, nowe możliwości. <laughs> Do dzieła!
Nowy Passat, nowe ja, a tak już nie śmieszkując, oboje jesteśmy w ciężkim szoku. Znaczy spodziewaliśmy się, że jest dobrze, tak? Ale nie spodziewaliśmy się, że będzie ponad serię, po wypłukaniu będzie jeszcze lepiej, a ty robiąc programy do takich samochodów na sto czterdzieści to zawsze realne.
No, tak.
No już mamy sto czterdzieści trzy z katalizatorem fabrycznym, z E G R-em, ze wszystkimi...
Nie wyłączałem E G R-u. Jest, jest włączony.
Dokładnie. Ja jeszcze mam nie do końca szczelny dolot, bo tam jest...
<laughs>
A no tego nie mówiłem. E, nie do końca jest tam szczelny dolot, więc jakby on gdzieś tam...
Ale doładowanie trzyma, sprawdzałem wszystko super.
Tak, ale jakby to podkapcanie to też może być, wiesz, spowodowane.
Mhm, mhm, mhm.
Nie, znaczy podkapcanie, no to też nawet nie jest podkapcanie. Nie, jest naprawdę fajnie, więc y, powiem wam, no nie wiem, zmieniają mi się trochę plany z tym Passatem, bo przyznam szczerze, że e, finałowa scena na milion widzów w finałowym odcinku miała zakończyć jego żywot, ale, ale chyba zostanie on z nami. Nie wiem, zobaczymy, może coś jeszcze domodujemy, może, nie wiem, do Fiodora dam pompę, zrobimy wtryski, zrobimy turbo i na dwieście pięćdziesiąt.
Pewnie tak.
No i ciekawe, czy motor po sześciuset pięćdziesięciu tysiącach tyle koni... No, będziemy sprawdzać dalej. Dobra, ja się przełączam do studia, dziękuję Sławkowi.
Dziękuję.
Pamiętajcie, pamiętajcie jedną rzecz, drodzy widzowie, e, że już od kilku odcinków jest na tyle mocna współpraca, bo jeszcze gdzieś tam będziemy kolaborować, ja też hamownię i tak dalej, e, że na razie w Dynosecie w Starogardzie macie też, jest rabat na chipsy i coraz więcej widzów przyjeżdża, jest dobry rabat dla M cztery K, więc tam link w opisie. E, no a ta kolaboracja będzie polegała na tym, że tu się rozszerzy działalność gdzieś trochę M cztery K, coś Dynoset do M cztery K, takie ko-, koowulacje, kooperacje. Uciekam podsumować, dlatego że podsumowanie jest chyba najważniejszą rzeczą i konkluzją do całego stereotypu myślenia, jaki w Polsce zapanował, że sześćset pięćdziesiąt tysięcy toć to zmówił. Nie. Zatem konkluzja będzie bardzo, bardzo długa. Drodzy widzowie, udostępniajcie ten materiał, pokazujcie ten materiał na szeroką, szeroką skalę, skalę Polski z dwóch powodów. Przestańmy się bać tych cholernie wysokich przebiegów, wkodujmy sobie w głowę podstawowe rzeczy. Dlaczego ten Passat jest zajebisty z samej definicji, nie tego słowa? Po pierwsze, właściciel skrupulatnie prowadził książkę serwisową, co daje nam pogląd na to, jak ten silnik był serwisowany. osiemnaście tysięcy, dziewiętnaście olej zmieniany, no dwadzieścia tam się zdarzyło. Za każdym razem wszystko udokumentowane, kiedy rozrząd, kiedy to, kiedy tamto, wszystkie elementy eksploatacyjne. I nawet jeżeli się zarzekniemy, że teraz mamy D P F, że mamy wszystkie inne systemy, to uważam, że przy prawidłowej eksploatacji silnika nietypowo downsizingowego te przebiegi można wykręcać dalekie. Skoro samochód mający sześćset pięćdziesiąt tysięcy ma ponadfabryczną moc, nie ma sensu o to, co prosiliście, żeby sprawdzać panewki, jak wyglądają i tak dalej, dlatego że to wszystko trzyma ciśnienie i nawet ponad jest ta kompresja i wszystko inne. Zmieniła mi się troszeczkę wizja, e, na pozostałe odcinki, o czym muszę porozmawiać z Wami, czyli na pewno ten samochód nie skończy na złomie. Na pewno ten samochód nie zostanie zniszczony. Następny odcinek, który będę budował, to jest tuning Passata do półtorej tysiąca złotych. Troszeczkę wsią poleci, troszeczkę humorem i to już będzie odcinek humorystyczny, ale pamiętajmy, na, na przykład płukanka silnikowa. Ile razy kłócicie się ze mną, ile razy kłócicie się sami ze sobą w komentarzach, jeżeli na przykład na mojej Toyocie, która miała pół miliona, przeprowadziłem trzy czterokrotne płukanie silnika, odzyskała pełną moc, odzyskała wszystko, na wykresach ze stu dziesięciu koni było sto dziesięć koni, no odezwali się sceptycy. Czasami uważam, że ten sceptycyzm trzeba wyargumentować. Nie ma czegoś takiego, rozszczelni się silnik, zepsuje i tak dalej, i tak dalej. Powiedziałem, że może zdarzyć się jedna na milion sytuacji, gdzie po jednym płukaniu, ciężko zanagarowany silnik, nigdy nie płukany, tyle syfu się zacznie odrywać, że może nam przytkać smoka, choć jest to teoretycznie niemożliwe, bo ta płukanka cały czas tam krąży. I co ona daje? No jeżeli uważacie, że te trzy konie i cztery czy tam siedem newtonometrów, nie pamiętam teraz, to jest mało po takim jednym zabiegu, dorzućcie do tego płukanie układu wtryskowego, chociaż niemieckie paliwo jest dużo lepszej jakości, co już testowałem na hamowni i był z tego odcinek, może gdzieś tutaj się rzuci. Zrobię z tego auto zastępcze, auto może nie zastępcze, auto tutaj nasze M cztery K Garage i faktycznie dokręcę ten przebieg w kosmos, serwisując, regularnie wymieniając olej i tu znowu skupmy się na oleju. Jeżeli było pięć W trzydzieści czy pięć W czterdzieści, producent zalecał do końca życia trzeba lać ten olej. Ten samochód ma zalany dzisiaj pięć W czterdzieści. Macie do wyboru w tamtych latach pięć W trzydzieści, pięć W czterdzieści i tu się nic nie zmienia. To tak należy robić, więc wkodujcie sobie, jeżeli szukacie samochodu z zagranicy, który ma trzysta, czterysta tysięcy i książkę serwisową i pogląd na to, jak to było robione, brać w ciemno. A Mirki handlarze i Janusze biznesu niech się nauczą, że te przebiegi skręcania w końcu do nich kiedyś wróci. Się modlę dnia, kiedy wejdzie naprawdę taka kozacka ustawa, że będzie, wiecie, <clears throat> skręcać. Takich samochodów, wasze Passaty, wasze Golfy, cała grupa Waga wasza, Audi wasze, wszystkie niemieckie samochody nacechowane ryzykiem, bo są popularne, B M W i inne, bardzo często, jeżeli mają już po dwadzieścia lat i są w dieslu, to mają przebiegi rzędu czterysta, pięćset, sześćset, wy macie cały czas na blacie dwieście. Uświadomcie sobie to po prostu. Ten przekaz niech będzie bardzo mocny, dlatego że skończmy z tą patologią. I będę razem z wami, jeżeli odcinek robi siedemset tysięcy, milion, to już wiem, że co najmniej niech dziesięć procent z tych ludzi sobie zakoduje w głowie i wiem, że będę szczęśliwszy, bo coś zrobiłem fajnego dla naszego rynku motoryzacyjnego, ale z wami interakcja. Zatem kończąc odcinek, e, piszcie, jakie widzicie zabawne przeróbki tuningu, bo mam na przykład ochotę wrzucić całą serię pod maskę hit czy kit, czyli wywalić go magnetyza-, magnetyzerami, jakimiś chipboxami O B D, turbinkami do dolotu innymi, więc tu piszcie to wszystko.
Będzie bardzo dobra robota.
E, jakieś pokrowce, nie wiem, w misie, czy jakieś inne rzeczy. Ja z-, od swojej strony z załogą też dorzucę parę, parę rozwiązań, więc zrobimy taki Januszowóz.
Ale fajny Januszowóz, ja teraz wracam nim do domu, na działkę, więc yy, jeszcze rejestrację będę chciał zrobić G zero, yy, jak to chciałem zrobić? Kocur. Ha, G zero Kocur. Zatem dajcie znać w komentarzach. Przechodząc do końca odcinka, żeby się niosło, kciuk w górę, komentarz, udostępnienie, będę bił jak mantrę i wszyscy tym żygają, ale to działa. I skoro twórca tworzy coś, robi content i chce, żeby ten content się rozwijał, zawsze prosi swoją widownię o tą interakcję, więc przepraszam, jeżeli jest to upierdliwe. Okazje Allegro. W dzisiejszych okazjach Allegro, no właśnie, tester diagnostyczny i tacka magnetyczna, czyli takie rzeczy, które clue na wasze sugestie w komentarzach wyleciały, więc też napiszcie, co chcecie. Zaczynają się między dwunastą dwadzieścia pięć a dwunastą trzydzieści. Klikacie ten link, co macie w opisie. Konkursu nadal nie ma, z prostej przyczyny. Zbieram te wszystkie rzeczy z ostatnich okazji Allegro na jeden mega konkurs i ktoś z Was dostanie całą paczkę od leżanek, po walizki narzędzi, po testery i wszystko inne. A teraz szybciutko mały unboxing prezentowanych rzeczy. trzy, dwa, jeden. Coś, o co bardzo prosiliście, czyli mamy tutaj, no, wchodzimy już w level wyżej, jeżeli chodzi o diagnostykę komputerową i mamy tester diagnostyczny W A G pięć zero pięć trzy C. Co nam takie urządzenie umożliwia? Przede wszystkim normalnie kosztuje gdzieś koło czterech stów, a pewnie docelowo będzie kosztowało połowę tego. Zatem możecie, mając cokolwiek z rodziny W A G, czyli tak naprawdę połowa motoryzacyjnej Polski, zdiagnozować, czytać bloki wszystkie pomiarowe, adaptacje przeprowadzać i tak dalej, czyli jest to już rozwinięcie tego całego systemu, co był prostego, którego mówiłem, E L M trzy sześć i tak dalej. Fakt, jeżeli cena rzeczywiście tutaj w okazjach spadnie, jest to gratka do nabycia, a jeżeli ktoś nie ma odwagi, a uzupełnia swoje narzędzia, to bardzo prosiliście po ostatnio, jak był e, nasz metalowy jeż, tak, tacka magnetyczna, śrubki, nie śrubki, czyli to, co w mechanice pojazdowej Łysy zawsze powtarza, odkładamy w jedno miejsce. dwunasta dwadzieścia pięć, dwunasta trzydzieści, ceny spadają tego drastycznie, a linki macie w to naprawdę powiem, jeżeli chodzi o wagę, bardzo fajna zabawka. Zatem monitorujcie aukcję, na pewno się przyda. Wszystko jest w opisie. Pamiętajcie, żeby sobie zainstalować na przykład aplikację Allegro, to ułatwia życie, jeżeli większość z Was ogląda to w telefonie, wyciąga telefon, klika sobie apkę, a nie, że potem wrzuciłem do koszyka, ale zanim kupiłem, to już okazji nie było. Starczy. Kończę. Macie Facebooka, macie Instagrama na Instagramie. Dlaczego warto? Bo tam sami wiecie, ci co siedzą, że dużo rzeczy wcześniej się dowiadują, jakie są plany i co się dzieje ciekawego. Zatem przypominam jeszcze o moim drugim kanale Michał Jesionowski Vlog. Dzięki, że subskrybujecie oba. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. No, cieszę się, naprawdę. Wiedziałem, że tak będzie i udało mi się coś udowodnić i będę to udowadniał dalej. I tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Jest, nie? trzy, dwa, jeden. Tak bym chciał wjeżdżać we wszystkie odcinki. Nie przeszkadzaj sobie. To tylko z... Tak, tak, tak.